Siemaneczko ludziska, z tej strony MrAdamo15, no i lecimy z kolejnym odcineczkiem z naszych klasów, które bardzo wam przypadły do gustu i mnie to cieszy. Claas Axion 950, no urąbany bardzo porządnie, ale wiadomo dlatego, że ciągle pracuję w polu. Wiem, można by było go umyć, ale po co, jeżeli znów jadę z powrotem na pole i z powrotem ubrudzi się dość bardzo szybko. Dostałem na testy siewnik Köckerling Jockey, jeżeli dobrze przeczytałem, a tak właśnie go dobrze przeczytałem. I sprawdzimy, no, jak on sobie spisze się na naszych tutaj polach. Väderstad zdał egzamin, ale może być jednak troszeczkę, no, ten Köckerling lepszy. Jaki będzie, jak będzie wyglądał, właśnie dzisiaj zobaczymy. Dzisiaj odcinek singla, tak jak mówiłem, jeden singiel, jedno MP, żeby było coś, jakby to powiedzieć, nowego, coś innego, żeby nam się tu jako tako to nie znudziło. Wiadomo, no bo jednak trzeba skończyć siewy, no <clears throat> to jest podstawą. W następnym odcinku prawdopodobnie będzie Boluś. Boluś nam pomoże tutaj w pracach takich bardziej polowych, czyli orka. Dokończymy orkę. Myślę, że siewy... O, aż mnie normalnie dygło, że tak powiem, co mnie bardzo zabolało. W dół włączamy i zobaczymy, jak ten nasz Köckerling działa. Ma animację, to dobrze, to najważniejsze. Całkiem prędkość też jest dobra, więc myślę, że powinno być gites. Tak troszeczkę inaczej wygląda. Ten Väderstad jednak jest wersją oryginalną i powiem wam szczerze, że no, może się wielu osobom znudzić. A ja jednak mówię, a co tam? Spróbujemy. Oczywiście mod dostałem od jednego z widzów, którego serdecznie pozdrawiam. Lubię, jeżeli ktoś mi podsyła mody. Szczerze nawet nie spojrzałem, czy w ogóle takie istnieje taki siewnik w realu, czy ktoś sobie tak dorobił, ale myślę, że no, ktoś z głowy nie ma takiej wyobraźni i sobie, jakby to powiedzieć, no, modów nie tworzy. Mówię, chociaż naprawdę za takimi dużymi maszynami nigdy, jakby to powiedzieć, nie pilnowałem ich i wiecie, jak to jest. Zadaliście ostatnio bardzo dużo pytań, jak na Facebooku, więc będziemy mieli co czytać ostatni odcinek z case'ów, jeżeli ktoś ogląda, jeżeli nie, to serdecznie zapraszam. Jedno pytanie zabrało nam cały odcinek.
No, liczę, że mogą. Ja lubię takie pytania. Ja tam jeden z was bardzo zhejtował to, że jedno pytanie na cały odcinek, ale żebym się rozgadał, co nie? A ja powiem wam szczerze, mi to się bardzo spodobało. Bo nie oszukujmy się, lepiej pogadać sobie, a nie ciągle patrzeć do tego telefonu, zaganiać się co tam kolejnego. Bo na przykład nudne są pytania, czy się powtarzają. Fajna sprawa, ale nie zawsze się spisuje. Zaraz sobie tutaj znajdziemy jakiś odcinek, Boże, jakiś czas wolny, żebyśmy mogli sobie przeczytać. Trochę teraz podsiejemy tutaj. No, czasu dużo nie mam, więc ten odcinek może się skończyć w każdej chwili. Nie obiecuję wam dużo. Będę chciał dociągnąć do 20 minut, ale to wszystko zależy od telefonu, na który czekam. No liczę, że no wiadomo, bo jeżeli telefon będzie, nie wiem, za 2-3 minuty, to tak trochę średnio, że tak powiem. No i po prostu dogram w późniejszym czasie ten odcinek i go jakoś skleję, ale jeżeli będzie, nie wiem, przy 15, 16, 17 minucie, to wtedy powiem wam szczerze, ten odcinek skończę, bo i tak to gdzieś będzie w tych granicach. Tak będziemy siali teraz raz przy razie, ale musiałem sobie takie naokoło zrobić, żeby wiedzieć, dokąd tam dojechać. Nie, fajnie, mi się ten kokarling podoba. Tu mamy takie fajne odsuwanie na zboże, nawet odsuniemy sobie, żeby sobie zobaczyć. No, mamy nawet przesiane, więc tutaj tak sobie będziemy wykręcać naszym klasiorem. Mówię, coś mi za głośno jest, mówię. O, jedź. No, no, no. Poszli szybcy i wściekli, okej. Patrzymy sobie na jakieś pytanko. Szukam coś oczywiście mądrego. Zauważmy to. Masz zamiar kupić mikroport, vlogi by było o wiele lepiej słychać. I pozdrawiam Ząbka. Bo chciałeś, więc pozdrawiam cię. Mikroport, jeżeli, no szczerze nawet zbytnio nie czaję, o co chodzi, ale jeżeli chodzi o mikro, to pewnie ten doczepiany mikrofon na USB do GoPro, by z tym kabelkiem lub bezprzewodowo. Myślę, że jest bezprzewodowo na pewno. Więc byłoby to fajne, nie mówię, że nie. Nie wiem, jaka cena jest tego. Mam jeden taki w domu, już próbowałem, ale on nie chodzi. Nie wiem, czego jest wina, czy mikrofonu, czy przeduszki pomiędzy czekiem a mini USB. Chciałbym to wiedzieć, ale no niestety nie wiem. Może spróbuję z jakimiś innymi mikrofonami, jak znajdę. Albo Albo coś podobnego. Fajnie by to było, ale jednak moje vlogi myślę, że nie będą takie bardziej statyczne, że będę sobie stał i mógłbym mieć ten mikrofon przy sobie, tylko bardziej coś tam się będę ruszał, więc ten kabel mi tak trochę mógł przeszkadzać. Wiadomo, to naprawdę mam mało czasu. Chciałem zrobić dla was vloga z malucha i zwijam się z tym trzeci dzień, ale jak wiecie, na taki vlog, a chcę taki z pompą, bo, znaczy z pompą, chcę taki, no, zajebisty, a nie postawić sobie kamerę i nie wiem, i po prostu pieprzyć głupoty, bo tego już było nieraz. Chcę takie właśnie coś innego. Czy wam się spodoba na moim kanale takie coś? No i taki finał. Telefon niestety, jak słyszycie, dostałem teraz, więc za chwilę będę robił cięcie, bo no jest 7. minuta, więc dogram wam to później, ale spokojnie, wrócę bardzo szybko. Więc mordeczki, na temat mikroportu, bo to chyba o ten mikrofon przenośny chodzi. Szczerze nigdy nie słuchałem, to będę próbował ten, co jeszcze mam, może się uda, bo na pewno do jakiejś tam wersji odcinkowej byłby dobry, ale jak będzie, to się dowiemy. Na ciąg dalszy, jakby to powiedzieć, z tej akcji zapraszam po krótkim cięciu. Niedługo wracam. I lecimy sobie dalej z naszymi klasami siewów ciąg dalszy, jak i odpowiadania na pytanka. Jesteśmy już na kolejnym polu. Niestety, no, musiałem, jakby to powiedzieć, tamto pole skończyć, gdyż chciałem na tamtym polu dograć. Chciałem zacząć, zacząłem parę minut, znów musiałem, jakby to powiedzieć, się rozłączyć z powodów czysto osobistych. No i niestety skończyłem tamto pole, więc przejechałem na kolejne i tu już zacznę tak od serca ciąg dalszy tego odcinka. Powiem wam szczerze, chyba najdłużej nagrywający odcinek w moim życiu pod względem długości czasu potrzebnego na to, by nagrać ten odcinek. Naprawdę całkiem spoko wersja. Zaskakująco dobra. Powiem szczerze, żebym chciał teraz tak tu jeszcze przejechać. Czekajcie chwilę, ogarnę ten siewnik. Ciężko, powiem wam szczerze. W życiu rzadko takie ciągane siewniki używałem, więc naprawdę jakoś tak 2 na 10, ale damy radę. Przeczytamy pytanko.
Ostatnio chyba skończyliśmy na mikroporcie, jeżeli dobrze kojarzę. Więc kolejnym pytaniem, co zamierzasz teraz kupić albo co chcesz zrobić? Pytanie za 100 punktów. Co chcę kupić? No, powiem wam szczerze, mam taką najbliższą wersją tutaj do nagrywania bardziej, tak? Myślmy o tej sprawie. Jest kupno monitora Full HD, bo mam no trochę średni... Oj, tu chyba jest kamień. Dobrze, że zahamowałem. Monitora Full HD, bo mi brakuje właśnie takiego. Mam trochę średniej jakości, no ale niestety taki miałem od dawien dawna i no, spalił mi się raz, był naprawiany, ale nigdy mi nie zawodził jeszcze w ogóle, więc no oprócz tamtego okresu. Jakoś nie mam chęci go, bo on jest dobry, ja go na pewno nie wyrzucę, ale miałem drugi stary, jeszcze gorszy. No nie mój, ale musiałem go właśnie w tym tygodniu oddać właśnie w dobre ręce, niestety. I straciłem ten drugi monitor dodatkowy, więc na pewno live'ów nie zobaczycie już w 100% w najbliższym czasie, dopóki nie ogarnę drugiego monitora, więc na pewno pierwszą podstawową akcją do kupna to właśnie nowy monitor Full HD, bo <clears throat> no nie oszukujmy się, przydałoby się, trochę tak inaczej teraz. <clears throat> Sorry, ale mnie coś mnie ugryzło, no, jak to się mówi. I to jest taką podstawową wersją. Fajnie by było, bo Full HD wiadomo, o wiele lepiej by się grało, nagrywało i lepsza jakość. Ale no cóż, tak to jest i tak musi być. No i drugą sprawą jest kierownica. Kierownica Logitecha, lepsza troszeczkę niż moja, <laughs> troszeczkę, że tak powiem. Więc to też bardzo mnie skłania do kupna, ale też na razie, jakby to powiedzieć, czekam. Mam, jakby to powiedzieć, swoje wydatki teraz, więc muszę troszeczkę ogarnąć. To najważniejsze, swoje prywatne rzeczy, a dopiero później będę myślał coś na temat właśnie typowo spraw do komputera, więc myślę, że tak dopiero, no nie oszukujmy się, w październiku dopiero będę myślał o jakichś nowych nabytkach komputerowych tutaj, bo na razie zostawiam sobie kasę na gry, czyli typowo FIFA, jakaś tam inna może gra będzie i jeszcze farming, więc to podstawa. A sprawy związane z kupnem czegoś to jednak wyczekam to, bo jednak kasę mam potrzebne na coś innego, ale spokojnie. Logitecha, bo oczywiście Saitek chyba tak to się nazywa, ta oryginalna kierownica zbyt droga, no i trochę średnio mi wydawać pieniędzy na aż tylu pieniędzy, że tak powiem, właśnie na tą kierownicę z powodów, no też nie wiem czemu, ale szkoda by mi było. Przecież no nie wiem, no nie, tak zajmuję się tym nagrywaniem, tak, jestem youtuberem, ale jakoś nie potrafiłbym, mój charakter nie pozwoliłby mi wydać chyba tyle pieniędzy właśnie na tą kierownicę. Na testy od kogoś chętnie bym przyjął, ale nie wydałbym dla zabawy, bo to jest zabawa, nie oszukujmy się. Dla zabawy nie wydałbym 1000 zł na tę kierownicę, wolałbym na przykład coś do garażu za 1000 zł kupić, bo wyposażenie za 1000 zł do garażu, no nie oszukujmy się, ale by miał zacne i to takie całkiem spoko, związane z jakością. Więc tyle w temacie, ale co do kończenia, co tam było, oj, aż w poślizg padłem, co tam było do spraw związanych z jakimś, co chcesz zrobić, to tak trochę nie za bardzo zrozumiałem. Co chcę robić w najbliższym czasie? Czekać na premierę gier i nagrywać dalej. No to są moje sprawy związane dalej. Jedziemy dość wąski taki paseczek sobie przejdziemy w środku, tak fajnie może trochę będzie wyglądać. Ja poszukam co tam ciekawego. Jeszcze fajne pytanka, wiadomo, tylko ciekawe wybieram, które na przykład można się rozgadać. Dalej. Czy mam jakiś telefon na oku? No właśnie jest problem, że nie mam, ale taka ciekawostka dla wszystkich tutaj, że tak powiem, zainteresowanych moim kanałem z vlogami, gdy mówiłem, że mam telefon, który niezbytnio mi pozwala właśnie bawić się Wi-Fi z GoPro. Jest to naprawione, całą niedzielę straciłem na to, by naprawić, no, to by te wymogi jednak to GoPro miało wraz z moim telefonem się zgrywało, więc to udało mi się wreszcie. Nie oszukujmy się. Dużo na tym straciłem, ale znalazłem potrzebną, że tak powiem, wersję na mój telefon. No i udało się, chociaż było ciężko, bo pobrałem wiele wersji, ale albo coś tam się nie zgrywało, albo coś w ten deseń. A tu raz, dwa, trzy i po robocie wszystko się udało. Więc bardzo byłem szczęśliwy, chociaż straciłem naprawdę całą niedzielę, nie oszukujmy się, ale chyba tak od południa zacząłem, skończyłem gdzieś tak około może 17, może 18, żeby nie skłamać. Wiem, naprawdę długo mi to zajęło, ale chyba 17 to była. No tam z jakimiś tam przerwami, ale tak w głębi duszy naprawdę długo, długo to mi zajęło. Lecimy dalej, co my tu jeszcze mamy ciekawego? Pytania się tak powtarzają niektóre, że masakra.
Skąd ty bierzesz tyle czasu dla widzów? Ogólnie, tak? No też mnie to bardzo dziwi. Ja jestem, z jednej strony jestem szczęśliwy, że udaje mi się tak zorganizować czas, żebym mógł sobie na spokojnie wszystko ogarnąć, bo no nie oszukujmy się, na pewno to nie jest łatwa sprawa. Ale może być tak, że na przykład kiedyś no, na przykład nie starczy mi nawet sił na to, bo tak powiem szczerze, tak człowiek żyje w takim ciągłym biegu, żeby to wszystko ogarnąć, no nie oszukujmy się, jest ciężko i może nie zabraknąć mi czasu, chociaż czasu też mi niekiedy brakuje, bo są takie dni, którymi nie brakuje, że bardzo mi brakuje czasu i nie mogę w ogóle ogarnąć niczego, ale staram się jakoś tam wstać rano czy coś i też będzie, i jest też wszystko ładnie, pięknie, każdy szczęśliwy i zadowolony. Ale mówię, no kiedyś może mi zabraknąć siły na to, żebym mógł w ogóle ogarniać to i wyjdzie na to, że będę musiał sobie zrobić przerwę. Chociaż na razie jest dobrze, jeszcze żyję, dobrze mi się. Nie ma tak, no niekiedy naprawdę jest coś takiego, że mam 4 godziny snu lub 4,5 i wstaję rano, więc idę robić dalej, więc no jest z jednej strony taka trochę moja głupota, ale człowiek się, jak to się mówi, jak się w coś wkręci, to ciągnie sobie i nawet nie patrzy na zegarek, no. No jest to dziwne, ale no cóż, taki klimat i dlatego też niektórych z tych powodów właśnie jest sprawa, że mam trochę czasu. No a tak ogólnie przeważnie śpię do 7 godzin, 6,5. Zależy. Teraz na przykład, jak powiem wam szczerze, taka tam akcja z życia wzięta, gdy Brączek był u Bolka, potrafiłem ogarniać wszystko, no bo wiadomo, no, nagrywałem single lub tam jakieś MP, ale nie musieliśmy nagrywać u chłopaków, czyli też myślałem o swoim kanale tylko, to naprawdę mogłem się wyrobić z czasem i to naprawdę superancko, bo wszystko ogarnąłem tak, że chodziłem sobie spać tak wcześnie, naprawdę miałem wszystko zrobione, bo niekiedy były po dwa filmy, albo jeden nawet całkiem spoko. I powiem wam szczerze, że ja tam się cieszyłem, bo raz, dwa, trzy i ogarniałem pięknie, nawet powiem wam szczerze, że ponad 7 godzin spałem, albo coś w tym stylu. No szczerze nawet nie patrzę, ale wiem, że ponad 7 godzin poszłem wcześniej, o Jezus, spać i wstawałem chyba o 7, bo ogólnie na 8 chodzę, więc tak, żeby nie było jakichś pytań zbędnych. No i to jakoś dawało radę. No teraz na przykład wczoraj już miałem problem, bo troszeczkę mi się później poszło spać i już spałem bardzo krótko. Ale dobra, mniejsza o to na temat spania. Jak tam Mazda i I pamiętaj, tuningujemy się, bracia. Piotrek. Nie będę tuningował Mazdy, spokojnie. Mazdę zostawiam taka, jaka jest. Mazda stoi w garażu i Mazda jest w trakcie remontu. Tak, tak. No to was zaskoczyło chyba to, co nie? Myślę, że vloga nie będzie, bo vlog, nie opłacałoby mi się vloga robić z powodu istnego, że to jest taki szybki remont, bo samochód mi jest bardzo potrzebny do jazdy, więc robię go na szybko, w wolnej chwili. Na razie dlatego nasz maluchunio odpoczywa od prac właśnie garażowych. O Jezu, jakiegoś tyczkę tutaj zahaczyłem. I Mazdunia poszła. Oczywiście, jak to jeden bardzo, bardzo znany i bardzo dobrze, moim zdaniem, ja bardzo go lubię, lubiany youtuber mówi, że ruda szmata zawsze pierdala. Ja bardzo lubię ten tekst, bo on naprawdę odzwierciedla to, co się dzieje z samochodami, czyli z tym, że naprawdę korozja to jest najgorsze zło samochodu. Musimy się tu jakoś przejechać bokiem, bo jeszcze poprzeczniak, nie wiem czemu poprzeczniaka nie zrobiłem, pozdrawiam siebie. Więc nadkole troszeczkę mi zeżarło. Nie wiem, czy wam kiedyś się chwaliłem tym, czy pokazywałem wam to, że mam tam trochę zeżarte to nadkole, ale nie przypominam sobie, ale wrzucę tam pewnie jakiegoś vloga będę robił, to wam pokażę może w trakcie prac, może w trakcie malowania wam tylko tam powiem, że jest tak i tak wygląda, potem wam wrzucę fotę i będzie fajnie. Bo musiałem to zrobić z powodów tego, żeby mi nie zeżarło do końca, bo potem to już będzie naprawdę problem. To jeszcze zobaczę, bo to było gdzieś do poprawienia i będziemy kończyć. Więc Mazdę na razie nie tuninguję, przy Mazdzie na razie nie ma co do roboty, oprócz właśnie tych spraw. Wiedziałem, że i tak to nie wezmę. Spraw żadnych nie trzeba tutaj szperać. Zarąbiście chodzi gaz. O wiele taniej mi się teraz w życiu jeździ, że tak powiem. A nawet nitro LPG jest bardzo dobre. I nikt mi nie mówi, że gaz jest tylko do zapalniczek, bo to nieprawda. I samochód nie traci na mocy. Nigdy w życiu. Na pewno wiadomo, no tak niby jest wprawdzie i tak niby każdy mówi, bo no to jest jednak tylko gaz. Ale nie ma po prostu, moim zdaniem tu w Maździe jak jeździłem, jest zero po prostu różnicy na temat jazdy na gazie, na benzynie. Po prostu ta sama siła, ta sama moc, ta sama prędkość. Może inaczej silnik będzie na pewno funkcjonował, ale takie jest życie. Ja Wam dziękuję za ten odcinek, łapkujcie, subujcie, komentujcie i do następnego. Na razie. Cześć.